Po trochu. No. Patrzę, że siano zjadła, więc może i się poprawia jej tej samicy. Ogólnie lepiej zaczęło jeść. A jeszcze terroryście. Coś smutno wygląda.
Co?
Daj mu trochę sianka.
Tu?
No, sypnij, sypnij.
Tu?
<clears throat> Ta. O, kuski obgryzły korzeń. Żebym tak ja miał karmić, żeby drzewa wyrywać, żeby kozę nakarmić, no zbankrutował. No. To co, pokarmione, nie? Łukasz, wszystko. Mamy kolejny poranek, proszę Państwa. Niedziela. No, wczoraj
Michał.
sporo na zewnątrz byliśmy i przez to, no, nie idzie wyzdrowieć. Łukasz wyzdrowiał za to, nie? Mówiłeś.
No.
No, katarek odszedł, a dla mnie przyszedł. No, się przyniosło. <clears throat> Nie, no to drugi etap choroby od gardła się zaczyna, a później przechodzi na zatoki, nos, wiadomo. Więc teraz się oszczędzać to 2 dni i można być w miarę zdrowym już. Także dzisiaj na spokojnie idziemy do domu odpocząć. <laughs> Chociaż nie ma po czym. Ale śniadanko, chwila dla siebie i zrobi się cieplej. Wyjdziemy, coś będziemy działać lekkiego, coś przyjemnego. Typu sadzenie sałaty na przykład. Patrzcie, jakie tam słupy przy torach położyli. Widzicie? Trakcja będzie. No. Niech robią, będę wiedział, jak z ogrodzeniem iść, żebym tam się nie wbił im na budowę. <clears throat> Dobra, bo Łukasz goni do roboty. Ta, zaznacz, zaznacz. Znajdź jakiś marker. O, niebieski będzie. <clears throat> No, proszę Państwa, mamy już 20. imieniny Klaudii Maurycego. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Nie, Łukasz?
No.
No, aż chórkiem krzyknęliśmy. Siemanko w niedzielę, witamy wszystkich na superprodukcji farmerskiej. Co się złoży, to się złoży, to dostaniecie i sobie obejrzycie. Nie wiem, co będzie na tej produkcji, także nic nie będę zapowiadał.
Robisz? Michał.
No tutaj na tym będą pszczoły, to lądowisko. Łukasz.
Tu?
Przymocujemy do ula i będą pszczoły tutaj siadały. Jedna za drugą.
Tutaj?
No.
Te ule, co wczoraj zawieźliśmy, nie mają lądowiska. Pszczoły nie będą miały jak lądować. No, trzeba zrobić. Łukasz, samo się nie zrobi. Widziałeś, żeby coś samo się zrobiło?
Nie.
No właśnie, dlatego my jesteśmy tutaj na posterunku i robimy robotę.
Tak.
No, od tego jesteśmy. Od robienia roboty. Zobacz, o kurde. Trochę przesadziłem. Trzeba krótkie dać. No, bardziej pod skosem. O. O. No, teraz tak. Widziałeś?
Tak.
No, 2, 3, 4, takie o długie, może będą dobre. Co, Łukasz?
No.
Masz. Nie zgub. Trzymaj. Ja biorę wkrętarkę i biorę to. Idziemy do pasieki. A nie, trzeba pomalować jeszcze. To wiesz co, farbę weźmiemy ze sobą. Widziałeś, Łukasz? A pszczółki chodzą. O, tutaj trzeba przykręcić. Pszczoły będą sobie wyskrobią, wyczyszczą. Ten krótszy trochę, to tutaj będzie, bo mniejszy ul. O, w ten sposób. Łukasz. No, a drugi tam.
Ja.
No.
Chcę zrobić.
Przykręcić i pomalować piaskowym. O. Tyle to ta, Łukasz. Otwieraj farbę. Bierzemy pędzelek i malujemy.
O to?
No. Jak, Łukasz? Kolejna bardzo dobra robota, nie?
Ładnie. Da.
No. Bardzo ładnie. Jak na nas to w ogóle super.
Da.
<laughs> Ale zobacz, jak te pszczółki chodzą. W pierwszym ulu to ładnie. Nie?
Wychodzę to.
Zobacz tam, o ile ich jest.
A tam?
No. Nie, nie podchodź.
A czemu?
Bo nas szybciej pogonią niż myśmy tu przyszli.
A czemu? Mogę.
Nie podchodzimy, jak są spokojne. No. To dopiero początek dnia. Która? 10:00?
Nie wiem.
No. Dobrze, niech zbierają pyłki. No, idziemy, Łukasz. Wiesz, czemu jesteśmy farmerami?
No.
Bo roboty się nie boimy.
Nie.
No. To jest niedziela, ale jak coś trzeba wykonać, to trzeba wykonać, Łukasz.
No, musimy schować ziemniaczki od Piotra. To jest irga. Bardzo ładny ziemniaczek. Na pewno trochę też wysadzę, ale schowamy do piwnicy, bo tutaj już będzie za ciepło, 15 stopni w ciągu dnia. Zapowiadają nawet dwa takie dni ciepłe. I ogólnie jest ciepło w ciągu dnia. Więc strach, że one tutaj w kwietniu zaraz ruszą, nie? Zaczną kiełkować. Dlatego lepiej schować do piwnicy, tam jest ciemno i jest chłód. Parę stopni. Co najmniej do maja będzie. No, tylko marchewkę odłożymy do królików. A to wszystko do piwnicy zaniesiemy, Łukasz, dobra?
No.
Damy radę?
No.
No. O. Co to znaczy siła robocza na gospodarstwie, nie, Łukasz? Silny jak koń. Trzeba tylko pokierować tą mocą, nie? Dobra, jedziemy, bierz taczkę, jedziemy. O.
Michał.
<laughs>
Weź. Trzymaj. No. Krzywia.
Nic się nie przykrzywia. O. Dobra, bo będzie, że ja kręcę, a ty robisz. <laughs> No, pomagam, pomagam, razem działamy. I żeby nie było, Piotrze, towar zabezpieczony.
Michał.
Chodź, Abi. Na spacerek.
O. Michał.
No.
O, to trzeba robić.
Jutro?
Co?
Wszystko po kolei. Rano wstajemy, karmimy zwierzęta.
Co?
No. Zobacz, jak te bryły zrobiły się elegancko. Mróz je przymroził i rozkruszył. To wystarczy pobronować teraz, a później przed zasiewem kultywatorem sieknąć i znów broną. Wiesz, Łukasz, i będzie równo prawie, że.
O to?
No.
Michał.
Zobacz. To była jedna bryła, której ruszyć nie było można na jesień. Kultywator na tym wszystkim stawał. No, trzeba będzie spróbować.
Michał. Michał.
Jutro we wtorek może.
Michał.
A?
Całość?
No całość dookoła trzeba wziąć.
Dookoła?
No. Już tu 30 nie wpadnie. Tam tylko uważać trzeba, gdzie muł był wysypany, gdzie w tamtym roku się skopałem.
Michał.
<clears throat> No.
Gdzie się
A tam o, na rogu.
Chowałeś? Gdzie?
Na rogu tam.
Na rogu?
No.
Się kupałeś?
No. Kierowca bombowca.
Tak?
<laughs> A tu będzie pomost. I se na bombę będę skakał. Z Łukaszem.
No.
No.
To trzeba wać, trzeba.
Pobronować, no.
Tu?
Zrobimy, zrobimy. Będzie elegancko.
No.
W kwietniu można by było to ogrodzenie zrobić już do kwietnia. Znaczy w kwietniu powinny już tutaj normalnie stać te słupy.
No. No.
No.
To.
No.
Tu? To?
Zbudujemy im chałupę. Stąd eksmisja. Tutaj będą kurczaki w tym sezonie. Bo jest infrastruktura, jest wybieg, tam jest zbudowany odchowalnik też. A kozy przyniesiemy te młode tutaj. Zrobimy przegródkę na młode, żeby już jodę oddzielić i doić. Będzie dobrze, Łukaszu.
To?
Także na jutro jest plan. Od koziarni zaczniemy, a później jak coś to ciągniczek podrapiemy. Coś porobimy. Porządki tam trzeba robić. Łukasz płytki zabrać. Powozić płyty do garażu. Wiesz, odebrałem takie fajne płyty.
To?
No, jest roboty.
Jest?
Jest. Trzeba się kombinować, żebyś w kwietniu przyjechał.
To?
No. Będziemy negocjować.
No.
<laughs> No, idziemy do domu. Łukasz! Co z tym jajkiem? <laughs> Przymarzło może. Co z tym jajkiem?
Co?
Jedno wziąłeś, a tam drugie widzę. Ty, zniosła dopiero może. Zobacz, nie zauważyłeś tego jajka?
Się robiło?
Pobiło się?
To?
Aha. No to dobra, to później kurom damy. Się pobiło. Pękło pewnie od mrozu.
To?
No, bo też tak miałem.
Głupko tam.
No. <laughs> Patrz, co mi się stało obok, nie widział.
Głupko.
<clears throat> No, to dwa jajka w nocy były.
No.
Dobrze, Łukaszu drogi. Dawaj może od początku zaznacz. Jeszcze nic nie zrobiliśmy. Zaznacz szybko dzień, bo nie będzie później czasu tyle roboty. Masz marker. Cyk, cyk, cyk. Zaznaczamy i robimy robotę. Proszę Państwa, jest 21. Mamy poniedziałek, imieniny Benedykta i Lubomira. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Łukasz, tą kartkę trzeba przykleić będzie. U Bubunia, no, bo to też strażak, tak jak ty.
Gdzie?
<clears throat> No, się odpadła. Proszę Państwa, dzisiaj w planach, Łukasz, jakie plany mamy?
Tak?
Mów szybko.
Zwierzęta
Zwierzęta karmić, to później.
I pyty.
Płyty. Prawdopodobnie weźmiemy płyty, przeniesiemy, bo to trzeba dwóch osób. No, weźmiemy, schowamy to, co odłożyłem. Co jeszcze? Parowa ziemniaki w międzyczasie. Być może koziarnię robić, albo 30 jechać i drapać ziemię, nie? Tam przy stawie, ale to myślę, że chyba koziarnia będzie ważniejsza, bo mleka nie mam. Bez mleka kawę dzisiaj piję, Łukasz, dasz wiarę? Śmiechu warte, a kus chyba z 10. Kota złapałem, Łukasz, chodź. Kota mamy. O. Kozy o wschodzie do Łukasza idą. Pogładź kozę. <laughs> Chodź, jest alarm. Kurczę. Alarm jest. Kunę złapałem. Drugi raz ta sama kotka wpadła. Nie za mądra. Nie podchodź, Łukasz. Nie podchodź, się boi ona. Trzeba wypuścić i odejść. <clears throat> Widziałeś, jaka dobra robota z tym foliakiem? Pamiętasz, robiłeś ze mną. A raczej ja z tobą.
No.
Ty byłeś szefem całego przedsięwzięcia. Ale elegancko zrobiony, nie?
No.
Napięte, kurde.
To jest mróz.
Mróz jest, idziemy karmić. O. Łukasz. Dobry znak jest. Może gdzie dzisiaj będzie wykot. Sianko nosi. O. Gniazdko tworzy. Słomy troszeczkę trzeba przynieść. Łukasz! Łukasz. Trochę słomy trzeba przynieść. Idź tam, gdzie kozy są. Tam jest słoma, nie? Tam, gdzie parnik. Przynieś tak dwie garści, wiesz, słomy. Dobra? Bo tutaj gniazdko samica robi jedna, brakuje słomy. Budulca. No. Co? Maluchy, sierściuchy. Co ten Bruno wyprawia?
Szaleje.
Szaleje?
No.
Bruno!
Nie siadaj.
Nie szalej tyle.
Nie, nie.
No. Już z rana, kurde. Szaleje. To co później będzie.
Szaleje. On.
No.
Szaleje.
No. Chodź, zobaczymy te płyty. O. Odsłonimy to później. Łukasz, tutaj przypchniemy tyłem przyczepę. O tędy. Później ja cofnę 30 i tamtędy będziemy musieli przejechać. Abi leży. <laughs> No, a my zasuwamy, kurde. 30 to ostro zaczyna. Marzec, a kurde, codziennie, zobacz, wczoraj? Nie, wczoraj niedziela była. To w sobotę była palona. Na ostro! Bracie, siostro. Co tu się dzieje? Łukasz, paliwa nie ma. Zaszkodziło, kurde, nowy olej. Nie może załapać. Nogę zabierz. O!
Na ule. Ule i akcesoria do uli. Można z tego podkarmiaczki robić, wnętrze uli. Wiesz, Łukasz, zobacz, jaka to jest fajna. To jest drewno, pszczoła lubi drewno, rozumiesz?
Co?
No, nie można z płyty robić. Trzeba z drewna, pachnące, nie?
Pachnące?
No, pszczółka takie rzeczy lubi.
No.
Jak z tego zrobisz ul, to będziesz miał miodów. <laughs> Dużo, Łukasz.
Co?
Full. Co uczyniłeś? <laughs> Płyty ułożyłeś? Ułożyliśmy, no. Tak. Pamiętaj, Łukasz, że materiał zawsze się przyda.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.